Aleksandra Florczak, REALNEWS.PL. Jesteśmy po losowaniu na GROMDA 4. Ze mną współwłaściciel Gromdy, pan Mariusz Grabowski. Panie Mariuszu, proszę powiedzieć, jak pana wrażenia po tym losowaniu?
Powiem szczerze, że już mnie nic na Gromdzie nie zdziwi, ale na pewno też byłem zdenerwowany, bo padły takie brzydkie słowa i myślę, że do tego nie powinno dojść. Myślę, że panowie powinni sobie to wyjaśnić jutro w ringu, a nie na scenie i nie na ważeniu. Ale miejmy nadzieję, że po prostu te emocje dzisiaj opadną, żadnej awantury nie będzie w hotelu i po prostu jutro od godziny 20 będą sobie po prostu mogli to wyjaśnić. No i myślę, że sobie wyjaśnią, a na koniec przybiją sobie piątkę i po prostu no będą kolegami dalej.
No właśnie, a co tam się dokładnie stało? Bo myślę, że nie wszyscy widzieli, wiedzą i jakie słowa padły.
Powiem szczerze, że tak, że przede wszystkim ja jestem też sam zdziwiony, bo pamiętam z Gromdy 3, że Miklasz był w narożniku Kapo jako trener i zdziwiłem się, że jest taka zła krew między nimi i że do czegoś takiego dojdzie, no to tam padały na pewno obraźliwe słowa i do jednego, i do drugiego. Zresztą no ja nie chcę tutaj tych słów wypowiadać, bo wiadomo, że nawet to nieładnie, żeby te słowa padały, no ale no co zrobić? Takie życie, tak, musimy jakoś to przeżyć i mam nadzieję, że jutro pokażą wielki show, bo przede wszystkim do tego myślę, że są stworzeni i po to tutaj do Gromdy przyszli.
GROMDA 4 będzie miała nową aranżację Miasto Grzechu, nawiązanie do Sin City. Proszę zapowiedzieć coś więcej.
No wiesz, to na pewno chcieliśmy coś zmienić. Myślę, że chcieliśmy jeszcze bardziej kontrowersyjnie, troszkę z tego pomysłu się wycofaliśmy, bo wiemy jakie są czasy, jacy są ludzie. Jest Miasto Grzechu. Myślę, że na razie dzisiaj to jeszcze tylko taki początek, ale jutro na pewno w pełnej krasie to zobaczycie, na pewno duże otwarcie, na pewno piękne kobiety, na pewno dużo tańca. No na pewno będzie się działo. No myślę, że odzwierciedlenie Sin City będzie, no i mam nadzieję, że od 20 na Gromda TV będziecie oglądać.
Jeszcze taki zwiastun, który był przedsmakiem tego, co możemy jutro zobaczyć. Kto zaaranżował taką scenerię? Tam kasyno, drogie markowe zegarki, dziewczyny.
Słuchaj, zegarki to nie markowe, no wiesz, normalny zegarek, to wiesz, no to nie ma co tamtego, to wiadomo, że tylko kamera pojechała na ten zegarek, nie wiem dlaczego, nie wiem, pewnie zbyt drogi nie jest, ale mówię, śmieję się, ale żartuję teraz, ale myślę, że no wiadomo, że tutaj mamy cały sztab, jest Mateusz, jest Paweł, jest Marcel i wszyscy ustalamy, żeby po prostu iść jak najlepiej do przodu i żeby po prostu kibicom się podobało, bo jak widzimy dzisiaj czy gale bokserskie, czy gale MMA, no to myślę, że ta taka monotonia i nic się tam nie dzieje. A tutaj dzisiaj kibic nawet jak chce zapłacić te 19,99, bo nie ukrywajmy, że cena jak na taki produkt, jaki po prostu dajemy, jest naprawdę niska, ale nie chcemy tego podnosić, nie chcemy się jak najbardziej bogacić tak szybko, jak sobie co niektórzy myślą, ale mam nadzieję, że jutro Gromda 4 się spodoba i będziemy się razem cieszyć z dużego sukcesu.
Miał być z nami dzisiaj Psycho. Nie ma go. Co się stało, że nie zawalczy? Czy on zrezygnował? Przestraszył się?
Nie, Psycho nie zrezygnował. To tak jak tutaj kolega na ważeniu jeden mówił, że po prostu był na wakacjach i wrócił. Tak więc Psycho ze względu na sytuację, jaka jest, myślę, że Gromda jest tak medialnym produktem, a osoby, które po prostu w jakiś tam sposób przybywają za granicę i przybywają na Gromdę i myślą, że są anonimowi, a mają jakieś tam problemy z prawem, to na pewno to nie przejdzie, nie? No i taka sytuacja wynikła, że po prostu nie mógł przyjechać. Nawet była taka sytuacja, że po prostu ktoś do niego zadzwonił z organów ścigania i powiedział mu, żeby tylko po prostu przyszedł podpisać jakiś dokument i po prostu wyjdzie, bo jak nie, no to po prostu na Gromdę nawet na ważenie nie wyjdzie. No i chłopak myślał, że tak będzie i stało się inaczej i po prostu no, musi po prostu chwilę spędzić w odosobnieniu.
Rozumiem. A jeżeli chodzi o Tysona, bo myślę, że tutaj bardzo dużo kibiców pyta wciąż i jest zaciekawionych, gdzie on jest, co się z nim dzieje i dlaczego dalej jest promowany przez Gromdę i czekają na jakąś odpowiedź w tej sprawie.
Wiesz co, to wszystkich zawodników promujemy, my tutaj nie rozróżniamy, bo my nie mówiliśmy, że mamy grzecznych chłopców w Gromdzie, po prostu będziemy ich głaskać po głowie. Wiadomo, że nie pochwalamy takich zachowań, jakie mają miejsce, no ale my nic tak naprawdę nie możemy zrobić w tym temacie, no bo wiadomo, każdy ma swoje życie, my po prostu tworzymy turniej i po prostu możemy się spotykać w czwartek na ważeniu, w piątek na gali i tyle. No ja po prostu nie dzwonię codziennie do zawodników i nie pytam się, co ty robisz, tym bardziej, że z tego co wiem, co w przypadku Tysona to chyba jakieś zarzuty były chyba z 2018 roku, to my jeszcze Gromdy nie było wtedy, to my no naprawdę, ja ciężko mi cokolwiek mówić. Wiadomo, że Tyson udało się, żeby był na Gromdzie bodajże 3 i zawalczył w finale. Nie wiem, być może ktoś po prostu poszedł nie wiem, z taką stronę, że jeśli będzie na finale, a później go aresztują, no to będzie większy boom. No nie mam pojęcia, ja po prostu nie mi to oceniać. Ja po prostu nie chcę się wypowiadać na temat jakiejś tam sytuacji z Tysonem czy z innymi zawodnikami, co oni tam mają, no bo to wiadomo, to jest ich życie. Nie głaskamy, nie pochlebiamy, ale no wiadomo, no, życie jest życiem.
A jak przebiegała rekrutacja? Co spowodowało, że dyskwalifikował pan jakichś zawodników?
No wiesz co, no dużo tych zawodników, nie dyskwalifikowałem zawodników, po prostu ich nie wybieraliśmy, bo tych zgłoszeń jest na każdy turniej około 300. I jakbyśmy chcieli wszystkich wziąć i podpisać z nimi umowy, no to myślę, że przy jednych zgłoszeniach na jeden turniej byśmy mieli ich na kolejne, nie wiem, 10 turniejów. Dlatego nie chcemy, chcemy cały czas odświeżać zawodnicy, którzy po prostu się zgłaszają na Gromdę, czy przykładowo teraz 4, czy będą się zgłaszać na 5, to cały czas się muszą zgłaszać, bo my po prostu już z tych starszych zgłoszeń po prostu nie wybieramy tych zawodników, tylko po prostu jak ogłaszamy zgłoszenia, to się zgłaszają. Mamy już też zawodników poleconych przez innych trenerów, czy jakieś tam osoby zaprzyjaźnione, żeby po prostu walczyły, no i tyle.
A jeżeli chodzi o walki, jak pan oczekuje jakiegoś swojego faworyta?
Nie, powiem szczerze, że ja nigdy nikogo nie wyróżniam, bo nawet mi nie wypada, żeby kogoś wyróżniać. Wiadomo, że walki na gołe pięści toczą się swoimi prawami, to są gołe pięści, jeden cios i może się skończyć. Dlatego myślę, że tutaj jutro musimy czekać na godzinę 20. Gromda TV, zapraszam. Myślę, że fajna zabawa, fajna rozgrywka i miło spędzone 3 godziny.
Wygrany turnieju zawalczy z Wasylem, prawda?
Wygrany turnieju zawalczy z Wasylem i tak jak już mówiliśmy dzisiaj, też będziemy chcieli wprowadzić walki o pas mistrzowski, który po prostu będzie, jednym z nich jest już Mateusz Don Diego Kubiszyn, a na Gromdzie 6 będzie wyłoniony zawodnik z Gromdy 3 i 4. Finalista będzie zawalczył ten pas. Dlatego myślę, że tutaj cały czas się rozwijamy, mamy jakieś pomysły i myślę, że idziemy w dobrą stronę.
No właśnie, ile będzie jeszcze tych gal w tym roku?
Myślałem, że ile będzie, ale nie zamierzamy kończyć, nie, ale chcemy na pewno zrobić 4, bo nie chcemy też przesytu, żeby duży przesyt był, tym bardziej, że zawodnicy też muszą odpocząć, bo wiadomo, że kontuzje też są duże, złamania i od finału czy od Gromdy do Gromdy musi być jakaś tam przerwa. No i myślę, że tak co 3 miesiące chcemy robić i w tym roku uda nam się zrobić 4 albo 5 gal.
Jeżeli chodzi o odbiór, dużo kibiców w Polsce i też myślę, że za granicą, bo chyba będzie też streamowane za granicą transmisja, jest zadowolonych i to się świetnie przyjęło. Jaka reakcja jest w ogóle?
Jak coś robimy, to staramy się robić dobrze i myślę, że tutaj kibice przyjęli Gromdę bardzo dobrze, my się bardzo cieszymy. Jeśli chodzi o wyniki, no to są zadowalające. No nie powiem, że jestem bogaty i kupię zaraz Lamborghini, ale myślę, że nie ma co narzekać i jest bardzo dobrze, zainteresowanie jest duże. No i myślę, że tylko cały czas to zainteresowanie będzie rosło. No a jutro się okaże, jakie są wyniki.
Jeszcze zapytam, bo tutaj świetna bluza. Wiem też, że sklep rusza. Kiedy możemy czekać już i jakie będą te produkty dostępne oprócz bluzy?
Powiem szczerze, że te produkty tak mi chodzą po głowie, bo mam tyle telefonów, tyle maili, tyle dzwonienia, że po prostu każdy chce bluzę i powiem szczerze, że mam chyba pół bagażnika, który po prostu osobiście powiedziałem, że rozdam, nawet nie sprzedam, bo już po prostu nie chcę tego wysłuchiwać. A myślę, że są już dostępne i dżokejki, są dresy, są koszulki zawodników, są spodenki. No jest dużo, jest sklep Gromdy, dlatego też zapraszam na Extreme Hobby, naszego partnera technicznego, który po prostu zrobił specjalną stronę dla Gromdy i myślę, że tam sobie można spokojnie nabywać. I właśnie nie piszcie do mnie, tylko kupujcie na Extreme Hobbit.
Dziękuję bardzo, panie Mariuszu, i do zobaczenia jutro.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.